Jakby uprzedzę, żebyście Państwo oglądając trochę naprowadzę, jaka jest tematyka. Tutaj nie znajdziemy tekstu publikacji, ale znajdziemy całą dokumentację fotograficzną, która znalazła się w poszczególnych rozdziałach tej publikacji. Ta publikacja ma 7 rozdziałów. No i po kolei, według tej kolejności, jak zostały one, ta dokumentacja fotograficzna została zamieszczona, to taki będzie tutaj, taka będzie chronologia w tej prezentacji, ale zacznie się taką niespodzianką. Myślę, że Państwo spokojnie i z przyjemnością posłuchamy takiego klimatycznego utworu na początek, ale to stanowi jedną całość. Ta cała prezentacja, zdaję sobie sprawę, że dzisiaj te rolki mają trwać 30 sekund, to już jest za długo, a to trwa 11 minut. Bardzo proszę o cierpliwość i o obejrzenie i wgląd w to, co będzie na ekranie prezentowane. Już Państwu to uruchamiam.
Jak w malunku Nikifora jest w Beskidzie mały świat, otulony ciszą lasu, nić historii swojej tka. Łopień rzęsów znów się wadzą o paproci rudą kiść. W tabakorzu się lustrują, kto w konkury może iść. A w podolach sarna kluczy, z niepokoju drży jak liść. W szkolną bramę dziatwa wnosi garby, książki, resztki snu. Jak w malunku Nikifora jest w Beskidzie mały świat, otulony ciszą lasu, nić historii swojej tka. Czas namawia, zegar zwierzy, ty od teraz szybciej idź. Anioł pański biją dzwony, by zakończyć niemy spór. Święte nawy rozświetlone, Piotr godzinki duszą gra. Modły myślą wyrażone przebijają nieba grań. Jak w malunku Nikifora jest w Beskidzie mały świat, Otulony ciszą lasu, nić historii swojej tka. Florian w kącie cicho drzemie, nocą strzeże naszych snów. Uliczkami podążają smutne myśli starych wdów. Jak w malunku Nikifora jest w Beskidzie mały świat, otulony ciszą lasu, nić historii swojej tka.
Tu nie ma akurat zdjęć żadnych, zaraz będzie rozdział trzeci.
Gdzieś ty pląsał, złoty bracie, jak tu stercze w cieniu wież. Miałeś w maju do mnie zajrzeć, gdym świętował jak co rok. Pani Gienia mi odziała zielnym wieńcem ramię bok. Straż w kryszkunku salut dała, a orkiestra grała marsz. Żałuj, bracie, żeś nie Widział tej parady pełny szyk, z ważną władzą, sztandarami i najnowszej mody krzyk. Chciałem sfrunąć nieboskłonu, lecz urlopu nie dał szef. W maju nie pomalujemy.
No. Napij się, ale to Napij się, ale to
Sapatka. Sapatka. Nie.
Tak to wygląda, moi Państwo. Oczywiście jakość zdjęć pozostawia wiele do życzenia, ich obróbka. To inaczej wygląda w publikacji, inaczej tutaj na prezentacji. To było robione na potrzeby tylko takiego montażu. Jak Państwo zauważyliście, ożywiłem tam, no dzięki tym narzędziom, które są dostępne. Żyjemy w takich czasach rewolucji informatycznej i stąd korzystałem wielokrotnie z tych narzędzi, które ożywiały te piękne, nawet czarno-białe zdjęcia. Można się tym, no, poświęcając czas, można to zrobić. Ale ta prezentacja też będzie dokumentem z takiego etapu pracy nad tą książką. To tyle z mojej strony. To chciałem jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować obecnym tutaj i pani Tereni, i Markowi wraz z małżonką za udostępnienie, panu Józefowi Petranowiczowi i Jasiowi Puchale też, bo on też cenne informacje mi przekazał. I wszystkim, którzy, no, kolegom z orkiestry oczywiście, Ryszardowi, którzy tam po prostu przez odpowiednie takie sito najpierw trzeba było wybrać tych zdjęć do publikacji. Wiele się nie znalazło oczywiście, bo to no, nie jest możliwe, żeby stworzyć takie całkiem albumowe wydanie, bo musi to być przeplatane tekstem i wtedy ma to taki pełny obraz tego, co się działo przez te 30 lat. W zakończeniu w tym tekstowym piszę o tym, że wręcz napisałem, że jesteśmy tu wszyscy obecni, te pokolenia, i to młodsze, i moje, i starsze ode mnie, że jesteśmy pokoleniem szczęściarzy, że przyszło nam żyć w takich dobrych czasach, że to 25-lecie, które kończy, ten ćwierćwiecze, które się kończy, no bo i pandemia jedynie zrobiła taką niesamowitą wyrwę, ale tak to generalnie możemy uznać, że materialnie to się znacząco poprawiło. No jest oczywiście wiele zagrożeń, które przed nami, jako środowiskiem tym lokalnym, przed województwem, przed Polską, przed Europą, no stoją i to nad tym można się bardzo mocno zastanawiać, obawiać, wręcz też tam jakieś zdanie na ten temat piszę. Ale generalnie rzecz biorąc, no to prosiłbym, żeby podziękować bohaterom tej opowieści, którzy tutaj z nami są w większości, no niewielu od samego początku, ale cieszy ogromnie to, że właśnie w trakcie przychodzili, no i ten stan na dzisiaj jest naprawdę imponujący i to daje taką nutę optymizmu. Bardzo proszę, żebyś podziękował.
Z mojej strony tyle. Jeżeli ktoś z Państwa obecnych gości chciałby zabrać głos, to bardzo proszę. Zapraszam, Panie Wójcie, może Pan.